Chcecie banknota? Ja pierdolę, ile kasy, co? Nie wiem, co z tym robić. Rozdajemy na giveawaya. Kto chce banknot, pisze. Daję banknot. Ale drip. Nie, ale tak naprawdę to są suweniry. Podrabiane. Ale wiecie, jak je trzymam, to mówię, ja pierdolę. To mnie motywuje. To mnie motywuje strasznie. Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi? Mordy. Że bierzesz ten hajs i mówisz... Bierzesz ten hajs i mówisz... Ja pierdolę. I cię to motywuje, nie? I ty mówisz, kurwa. Przeliczasz to i mówisz, ja pierdolę. I czujesz to. Nie wiem, czujesz to? Ja to czuję. Od razu mi się chce wtedy zarabiać kaskę. Tak właśnie siedzę i robię se wachlarz. Musisz, to jest, wiesz, to są metody osób, które zarabiają taką kaskę, tak? Dniówkę taką mają. Oni siedzą i właśnie mówią, musisz to poczuć, nie? A jak już to czujesz, to już z górki.